Złość. Jak mokry jaskier chodzi na bagnie, jak on nocny przepada. Dwa.
Moje zainteresowania? Moim zainteresowaniem jest sport.
Jakiej muzyki słucham? Słucham rapu.
Jakie jest moje życie? Moje życie jest trudne.
Jaki mam kolor oczu? Moje oczy są niebieskie.
Jakiej muzyki słucham? Słucham trapu i amerykańskiego rapu.
Mój ulubiony kolor? Moim ulubionym kolorem jest fiolet.
Czego nie lubię? Nie lubię chamstwa i egoizmu.
Jak mam na imię? Mam na imię Amelia.
Lubię czytać. Uwielbiam czytać Gwiezdne Wojny.